<clears throat> Let's get ready for rumble! Bam, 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 bam! <laughs> W stylu Michaela Buffera. Tak jest. I tak jak Usyk i Fury wczoraj krzyż pocałowali, ten mój słynny krzyż z Polski przywieziony parę miesięcy temu. No tak, e, wielka walka unifikacyjna o tak zwany tytuł Undisputed Heavyweight Champion of the World. Odbyło się, odbyło się to wielkie wydarzenie. Po raz pierwszy od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, gdy walczyli Holyfield i Lennox Lewis, Evander Holyfield i Lennox Lewis. Dwie walki walczyli. No tam był remis i e, wygrana później e, Lewisa. E, no i tam były kontrowersje i tak dalej. Mniejsza z tym. W każdym razie tutaj też e, no, długo wyczekiwane starcie e, Fury'ego z Usykiem, Tysona Fury'ego z Aleksandrem Usykiem, Anglika z Ukraińcem. No <sighs> było, no, był hardcore. Tylko Fury po prostu zawiódł, no, zawiódł, no, nie przygotował się, w mojej opinii przygotował się na siedemdziesiąt pięć procent. E, a poza tym, w mojej opinii, e, no jednak e, już zdrowie nie to. No, raz, że on jednak pomiędzy walkami ma te takie tak zwane nierówności. No, potrafi się zapaść jak świnia tuczona, a poza tym miał też wcześniej, jeszcze po wygranej z Kliczką, po raz pierwszy, gdy miał trzy czy cztery pasy w sumie. Tak, W B A, W B O, I B F i pas ringu, gdzie teraz miał W B C. No to przecież zapasł się i tam był, były problemy z ćpaniem, z chlaniem, no nie, długa przerwa, no ale pozbierał się i pamiętne boje z Wilderem właśnie, które w mojej opinii zabrały mu dużo, dużo zdrowia, pewnie parę lat życia tak samo, jemu i Wilderowi. E, wielka trylogia, no i tu Usyk wykorzystał to, no. Tak samo no, Fury go po prostu zlekceważył. Fury wyszedł po wielką wypłatę i na zasadzie co, co mi zależy, spróbuję, no nie, i może się mnie przestraszy, może, może wygram, nie? Ale jednak Usyk to mega profesjonalista, no, zunifikował całkowicie e, pasy w cruiserweight do dwustu funtów, teraz w wadze ciężkiej, wszystkie pasy, no tak jak Holyfield wcześniej, no nie, nawet więcej tych pasów w sumie zdobył. Tam jeszcze W B O, wcześniej W B O nie było takie ważne. No i <laughs> ja byłem w szoku, w barze byłem, piłem piwo bezalkoholowe, tak jest, półtora roku ponad bez przerwy, bez alkoholu. Przerwa bez alkoholu. Um, no i było fajnie z moją kozą, dwadzieścia lat prawie młodszą, no tak, w stylu Donalda Trumpa, no nie.
No, tak trzeba, nie? No, ma się ten swag, no nie? Ma się tego styla, także no i tak w ogóle. Polski oczywiście. O, opaska pobiegane, pół godziny zrobione. Te w krótkich spodenkach, w koszulkach przepocona, <clears throat> pobiegane. Ciepło wreszcie. Było zimno do piętnastego maja, nadzwyczajnie. Nie pamiętam takiego maja, jakaś anomalia pogodowa. Rzeczywiście chyba osiemdziesiąt stopni prawie dzisiaj. <clears throat> Różnie to pokazywało. No i ma być ciepło już, no także nareszcie, no. <clears throat> I co? No i fajnie, no. Zobaczymy, co będzie w rewanżu. Eee, ja byłem za Furym jednak, no ale Usyk, no tam ja się tam... Już to jest kontrowersja, wiadomo, no tam... My Polacy mamy różne spojrzenie na tych Ukraińców, to wiadomo, te historyczne sprawy. I ja nie chcę, nie chcę tego poruszać, ale no byłem jednak za Furym bardziej, no nie? Ale Usyk jest mega profesjonalistą. Ja mu życzę jak najlepiej, chociaż w rewanżu i tak będę kibicował Tysonowi Fury'emu, gdyż Tysona Fury'ego podziwiam za charyzmę, elokwencję, ekstrawagancję i ekscentryzm. Może nawet wrzucę jakieś highlighty, tu jeszcze jakieś linki z walk z Wilderem, może jeszcze te nagrania, gdzie widziałem osobiście na żywo Fury'ego na statku Intrepid na Manhattanie, gdy był z Wilderem na konferencji prasowej i podczas walki z Arturem Szpilką, gdy Wilder znokautował Szpilkę, to też Fury tam wtedy wparował na ring w Barclays Center, to byłem bliziutko ringu. No, także no nic, dobra. Kończymy to. Biegane. Trzeba wychillować. J T S Showcase. Is over for now. Pa, pow! Nara. The one and only J T S. John the Saint. Okej. Pięknie.